Bo na wyścig mogę wbić jeszcze.
Tak.
Tak.
O, Winter. Inter, Winter. Inter.
Winter.
<laughs> Kurwa, Winter.
<laughs>
Nie, gdzie...
Ja to...
Ty dawajcie śniegówki dawajcie.
Tak, pług...
Tak.
Właśnie, dobra, instaluj pługa.
Ty, ma wyschnąć chłopaki.
Ale i tak nie wystarczy.
No właśnie.
No tak,
Będą...
to ci tak nie zjedziemy, no kurwa, to jest 5 okrążeń, szanujmy się.
Właśnie. No właśnie, przecież się zrobią intersofty, jak było na Turcji.
<laughs>
Dobra, cicho, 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 cicho teraz.
Slick ten media. Zabijcie się.
<laughs> Roba. Roba to... Jeszcze komentarz.
No co ten idiota robi, no?
O, wszyscy X-y, pięknie.
Aha.
Nie wiem, ej, koszmar, to on jest taki głupi.
Uwaga! To się skończy źle! Fuck!
To prawda.
To się skoczyć na rusz! O, Junior!
Żyję, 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 żyję.
Jest, no.
Ale good start, good, good, good!
Jezu, ja się boję z nim jechać koło w koło, bo on mnie rozwali.
Alles good. O kurwa, to nie skręca.
No wiadomo.
Czekaj, punktuje pierwsza siódemka, tak?
Siódemka, tak.
Podium.
Ale kurwa, ej,
Patryk, ale piękny powrót, naprawdę.
A!
przynajmniej nie rozwaliłem nikogo.
No, ale gdyby nie mój błąd, to bym cię pewnie bym albo się wpierniczał, albo bym cię wyprzedził. Ale zostałem na to pierwszą opcję. Patryk? Wbinala.
Copy that. No time!
<laughs> Prawie to zrobiłem, już to widziałem. <laughs>
Proto Junior.
Jest.
Donde Pidiadero.
Karmel, jesteś czarny.
Nie, no wyjechałem za szeroko. Liczy się? Inżynierze? O kurwa. To nie jest SPA 2010, kurwa! No, ja ciebie...
Gdzie ty kurna tniesz zakręt, Junior?
No ale wypluło mnie. Dobra, cicho. Tam się skup na Irolu tam.
No.
Dla mnie to on nie jest problemem.
Właśnie muszę kurwa pilnować, żeby Karli dostać, bo wtedy stracę całkowicie punkty. No chyba, że Irol się rozwali.
No!
No, szybko poszło?
Kurwa, no to po punktach.
<laughs> Mówiłem ci, Junior, żebyś nie ciął.
No, kurwa, łatwo nie ciąć.
Jechni? No łatwo akurat.
No łatwo, to jest Belgia.
No to muszę na Dirole mieć przynajmniej 3 sekundy. Albo już musi się rozwalić. <laughs>
I się wycofał jeszcze na dzień dobry.
No chyba jednak nie. <laughs> Junior, ty
Jak? Ale jak?
Wykrakałem!
Junior!
Wykrakałem!
Znowu to zrobiłeś, Junior.
Ale jak?
Zrobił to, zrobił to. Masz punkty, Junior.
Mówiłem, musi się...
Co się stało?
Powiedziałem, żeby Iro się rozwalił.
Ten.
No i wykrakałeś to.
Wyjebało go i mu się bot wycofał.
Prognoza pogody.
No, koszmar, Jezu.
I to na sprincie. Ja pierdolę, dobra, dobra, punkty są dobre.
Nie wiem. Się boję z tym człowiekiem jechać. No ja, no co ten człowiek robi, no.
Dobra, darmowe.
Szybciej, kurwa, nie. Nie, nie, nie zrobię tego po raz trzeci. Przepraszam, po raz czwarty.
Szybciej z tą lodziarnią?
No.
Junior, gdzie ci się tak spieszy, stary?
O, i co tam się dzieje z przodu?
Mega.
Coś ci tam odjebie.
O, rozwalił się!
<laughs> Koszmar, nie! Co ty, dlaczego?
Nie wierzę w to po prostu, co ten człowiek robi.
Kubel, wyprzedź.
Sorry, Raba, jak coś.
Kurwa, więcej punktów jest.
Co tu się wydarzyło, Kubel?
Raba!
A to nie tak, że na
No, no to
Stary.
wyścigu jest 7 osób i nie możecie teoretycznie jechać w wyścigu, bo to jest niezgodne z regulaminem?
No nie no, on na wyścigu będzie 8 osób, a teraz on się wycofa, więc jest sesja nadal, nie?
Jak opuścił jeden sesję.
Wystartowało 8, tak?
Ktoś zjechał, ktoś zjechał.
No.
Kubel zjechał.
No ja muszę zjechać.
Kubel uszkodzonym skrzydłem.
Zaraz. Powieszę, spokojnie.
Dobrze, to nagrywam.
To się kameruje.
Nie wiem.
Dobra, większy sprint na punkty będą. Wyjebane w to.
I zaraz się...
Dobra, teraz rozgrzać te opony, żeby nie były zimne.
I zaraz bot robi DNF. Ale szkoda, że ty musiałeś się wycofać. Koszmar.
Czemu w ogóle Thibaut się wycofał? Ja by, what the fuck.
Ale on wyszedł kompletnie.
A.
Jest safety car, nie? Ja chcę sobie zbić delta, a ten człowiek mi siedzi na dupie, ja hamuję i on spinuje mnie i siebie.
To nie byłem jeszcze.
Po prostu nie wiem.
Mówię z doświadczenia.
Ja lubię koszmara, ale on nie myśli w trakcie wyścigu.
W ogóle brake check ci zrobił?
No nie lubię.
Aż tak?
Ej, dobra.
No ja mu... Teoretycznie ja mu zrobiłem brake check, ale ja delty zbijałem.
P4.
No, ale on powinien wiedzieć.
Ej, Adrian.
No właśnie.
Adrian.
Co?
Podaj pasy do Radmina.
O, nie pamiętam, a co?
No bo nie ma mnie na Radminie.
Po co ci radni teraz?
No ja teraz mam...
A tak o po prostu.
Dobra, punkt.
No to potem ci podam.
Szybciej tam, Beliander.
Może na ogłoszeniach było.
Może. No ale nie dam głowy uciąć.
No to zaraz rozpoczniemy restart.
To daj chuja uciąć, to na to?
Nie no nie.
Felipe nie zabij nas.
Felipe, zrób to. Będzie podium. Znaczy nie będzie podium, to ja gadam. Przecież safety car jest. I ja siebie
Dwa kółka do mety.
na pięciookrążeniowym sprincie jest safety car. No pierwszy raz takie coś widzę.
To wylew.
No to jest wylew.
Dobra, Piotrosiek przejmuje już to.
To jest
Adrian, wycisz mnie proszę, albo ktoś, jakiś admin.
Nie.
Ja nie mam.
Ławki i tak dalej. No jak nie możesz? A, jedziesz. Kurde.
wylew. To jest wylew.
Prognoza pogody. Nie, dojedziemy do mety.
No to po co? Po co ci zmieniać na softy albo na jakieś płaskie opony?
O kurde, roba.
Bo to jest bot jedzie za Robem, więc no.
No właśnie wiem, ale no...
Jesteś botem. Pozdro.
W takiej sytuacji nie powinno być, no.
Nie wiem, Messenger działa. O. A nie działa.
Piotrosiek chyba nie rozgrzał opon.
Super.
Hubert, ty serio jesteś już za mną?
No bo skorzystał na safety carze i dlatego.
Z czego skorzystałem? Dzisiaj byłem wyspinowany.
Weź mi zostaw to trzecie miejsce, chcę dowieść to.
Daj mu te trzecie miejsce. I tak swoje już wygrałeś.
Nie, nie.
No i kurwa niszczyciel dobrej zabawy.
Ja się tak nie bawię.
No, dlatego w wyścigu odpadniesz.
Uuu, klątwa Junior. To jakaś przepowiednia.
To
Piotruś, co jest? A, już nieważne. Puść, puść. Puść, puść. Uhu.
Dobra, ale Mark, ty się kurwa zamknij.
Dobra, skończy się wyścig. Jeden i drugi i do przetworzenia, czy do wyrenderowania.
Jak coś już mam Radmina.
No i git.
Sigma, nie?
Patryk?
Yeah?
Chcesz mi oddać P4? <laughs>
Wiesz co ci mogę oddać?
Co tam?
Opony.
Dzięki. Może twoje będą mniej zużyte niż moje.
Nie, bo my tire is gone.
Moje 21%. Dobra, wreszcie doczekałem się, który trzeci, czwarty.
Jest, kurde.
Czekaj, była Austria.
Tak jest.
No, czwarty wyścig i są punkty, wreszcie. Oj.
Ja pierdzielę.
Uhu!
Wczoraj mi nie weszło, dzisiaj na spricie mi weszło.
P5. Jest! Vamos!
Tak ma być. <clears throat>
No. No.
Dobra, testujemy, czy w 24 będę miał to samo, czy nie?
Dobra. Dobra, muszę.
Dlaczego Kubel?
To jest
Halo? Ja przecież ja zdobyłem. Przecież ja...
Ale ja wyprzedziłem na więcej kierowców.
Dupa.
<laughs> Ta, nice target.
A ja startowałem.
Dobra.
Ja startowałem z...
Ej.
najmocniej.
Jest, 124 punkty, jej!